Cześć! Jestem z, yy, z Schabowy. Chcę wam pokazać stadninę Czarny Koń. Ale tak po kryjomu, dobra? Super! Chodźcie, to jest wejście. Aha, ale najpierw musicie się zapoznać z regulaminem. Znaczy taki ala regulamin, tak nie wiem. piętnaście złotych za jedną godzinę jazdy. Jazdy konnej od szóstej rano do osiemnastej godziny. Zapraszamy. Czarny Koń. No, teraz was oprowadzę. Tu jest duża stajnia. Jest bardzo duża. W środku są tylko same konie. Nie wiem dlaczego, ale tak jest. To jest Królik Company. To jest w środku. Oj, tak. Dobrze. Idziemy, idziemy. A tu jest staj, stadnina. O, tak. Idziemy. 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 Idziemy, idziemy, idziemy. O, to jest Eliza. Cześć. Cześć, cześć. Sobą. No, to jest. O, to jest stajnia. Stajnia tu jest. No. Patrz, tu jest aloe vera. Tu jest prymus, ale on jest tu. O, cześć Werter. To jest Werter, a to jest Pasja. O, tu są też stajnie. Tu jest. <clears throat> A tu był prymus, ale tu jest Dakar i Gabi. Tu jest Lufa i Miodek. Tu jest Laguna, Jacob i Carvi. O, cześć, tu jest Samantha i Pucek. To jest Mona. To jest Bella. A to jest Dżingis. Śpi sobie. Tu mam ku... To są... O! Ola właśnie sprząta, bo ktoś tu bardzo narozrabiał. Strasznie narozrabiał. Tu mamy mały kącik. No, tu jest później Łatka, śpi też. No, a tu jest Bianka. Tu jest teraz siodlarnia. Tu jest uprząż. Tu jest siodlarnia. No. O, a to jest, a to jest mój kumpel Klops. Klops, przywitaj się. Cześć! No, to mały bałaganik, brycka. A tu u góry to jest pan, pan kot. Cześć, jestem pan kot. Pałem narkotyki. Ach, cały pan kot. O, a to jest Stasiu, pan Staszek. Cześć wszystkim. Cześć mały.
No a tu jest sypialnia mała. Tu mają okienko do środka tam. O. No. O, tu jak widzicie jest wariat, a tu są derki. Wariat jaki, jaki żal. Rozchodzimy. Wow, zaczepiło się, zaczepiło się o kamerę. Kamera, kamera. O, a to są takie lampki. Takie lampki, widzicie? Tam była takie lampki są, takie lampki są. O, takie, takie, takie lampki są, no. A jestem na dachu. Hmm, tak, tak nagle. Dobra, jestem. Królik, przywitaj się. Cicho, śpię, nie widać. Zamknąć gęby. O, jadaczki. Cały królik, dobra. Tu jest... Hmm. Pastwisko. Tak się chyba to nazywa. Nie wiem, jestem psem, nie znam się na koniach. No, tu są kamienki, dróżka i tak dalej. No, to jest właśnie jak wam mówię. A to jest stajnia od zewnątrz. Od zewnątrz. No. I to będzie chyba na tyle. Pozdrawiam Elizę Nowak, czyli Ashley. Pozdrawiam Sarę Rumaki Schleich i pozdrawiam hmm, Madzię, Magda. Jest taka Magda, to jest Schleich Magdy, czy coś tak, coś w tym stylu, coś kapujecie, nie? No, super. O, tego wam nie pokazałem. Super, nie? Schleich, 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 Schleich. Ach, i jeszcze to. Z Jessie. Podkowa. No, dobra. Hmm, będę kończył. Pozdrawiam wszystkich, wszystkich oglądaczy. No. Pa, pa. Cześć.